Siemaneczko widzowie, witam po raz kolejny na G4 Skins. Przypominam, że ta koska będzie do wygrania 15 maja. W tym momencie jest ona tutaj na G4. W maju, pewnie początkiem maja wam zrobię z tego przebitki, tak jak to było wcześniej. W tym momencie jest teraz w EQ. Ja jeszcze przypominam, że z kodem Matuszyst wpisywanym w to miejsce dostajecie 5% do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec na start. No i cóż, zacznijmy w takim razie kręcić. Ostatnio, no cóż, no ostatnie odcinki nie są zbyt szczęśliwe, naprawdę pech mnie prześladuje ogromny, ogromny pech mnie prześladuje. Nie wiem, co mogę dodać, po prostu, no jest lipa, jest lipa, nie udaje się wygrać nic, nic, absolutnie nic ciekawego. Także dobra, może dzisiaj pootwieramy sobie po prostu tutaj skrzyneczki na stronie, nie będziemy robić batelek. Zacznijmy sobie od Space Walucików, dwa takie na start. I zobaczmy, czy coś ciekawego wyleci. No niestety dwa razy USP i to giga słabe. Okej, jeszcze raz. Dajmy temu jeszcze jedną szansę. O Boże, dwa razy nowa. Okej, chyba pasuje zmienić skrzynkę. Dobra, ostatnia. Zaufam jeszcze. Ostatnia. Mam nadzieję, że odkuję. Slaughter, stój. No i Neon Rider. Chyba to nie jest profit, dobra. Okej. Space Valut tragiczny. Zróbmy Excalibura. Zróbmy Excalibura, otwórzmy go raz. To jest naprawdę gruba skrzynka. Ale grubo nam nie dropi. Absolutnie grubo nam nie dropi. 1500. Okej, jeszcze raz. Okej, dobra, jest motylek. Jest motylek, czyli odkuwamy się trochę. No motylek już swoje kosztuje, to jest piątka. Także wracamy, wracamy. No i wydaje mi się, nie, chyba trzeba bitwę walnąć, bo te skrzynki dzisiaj tak samo. Nie za bardzo, nie za bardzo, jedna tylko dobra. Otwórzmy sobie dwa mejziki jeszcze. No i pójdźmy w takim razie na batelki, bo chyba inaczej nie da rady, no niestety. Tutaj, okej, chociaż Fuel Injector to będzie plus. Battle Scourge, aha, czyli 4 dychy do przodu. Dobra, to dajmy jeszcze jedną szansę, byleby nie AWP, laguje coś. Zaraz ogarnę te lagi. Dwa razy AWP tragedia. Dwa razy AWP tragedia. Dobra, odświeżmy w takim razie stronkę. A ja przypominam, że skiny są do wygrania, także warto pisać komentarze, warto zostawić suba na tym kanale. Bo naprawdę ostatnio całkiem sporo skinków dla was wpada. Co odcineczek praktycznie dwie dychy staram się rozdać. No, w sensie tutaj na tym odcinku nie rozdaję głównie dlatego, że jeszcze poprzedni nie wleciał na YouTube'a i nie mam jakby z jakich komentarzy wybrać, ale tak to co odcinek staram się wybierać osoby, które wygrywają. Dobra, zróbmy sobie taką bitwę na dwie osoby. Jeden catch i 4 razy Blossom Warrior na dwójkę. No i liczmy, że wypadnie tutaj jakiś fajny nóż. Ostatnio wyleciał dla bota Marble Fade, ten bayonet. No i zdymał absolutnie, mimo że mieliśmy całkiem dobry start.
Ale zobaczmy, może coś ciekawego w końcu poleci dla nas. No i dobra, zobaczmy. Dwójeczka, dwójeczka, za dwójeczkę bitewka. No i zobaczmy, sketcha, nic ciekawego, absolutnie. Stówka na lewo, siódemka na prawo. Siatka biedy niestety dla obu, 40 groszy. No daj coś, Blossom Warrior, daj coś ciekawego. Glowsy na prawo, my cały czas tragedia. Okej, mamy w końcu Redline'a, Redline coś kosztuje, ale dobra, no musimy dropnąć coś jeszcze lepszego, no coś mocnego na lewo. Niestety, niestety Blossom Warrior skrzynka nie popisała się za bardzo, szczerze, tragiczna bitwa, nawet botu się nie zwróciła, po prostu porażka. Walnijmy w takim razie Alina na dwie osoby. Walnijmy Alina na dwie osoby, wyrzućmy. No i teraz nas stać, dobra, na dwie osoby. Proszę, coś grubego na lewo. W końcu trzeba się odkuć, w końcu trzeba zacząć coś wygrywać, bo no, bo już się zaczynam denerwować. Daj coś ciekawego na lewo, daj coś ciekawego na lewo. Proszę, proszę. 2 DK, Mazik, Bilioner i 3 razy gacie. Zeskrolujemy sobie jeszcze troszkę w dół. Okej, pierwszy DK tragedia. Kałach Elite Bile za dyszkę. Drugi, okej, to już coś kosztuje, on też trafił dobrze. Także całkiem ładna podbita. Mazik, byle nie AWP. No niestety, on trafia stickera, a my trafiamy, no gównianie. Agent, proszę. Bilioner jak zwykle, Saudow, tragiczny origami. No daj coś z tego gacie, proszę, daj coś grubego, daj coś grubego w końcu. Big Iron Scout z pierwszej, no daj, proszę, Fire Serpent na lewo. Jaguar, a nie, Fuel Injector, potrzebujemy Fire Serpenta, żeby tego wygrać. Proszę, Fire Serpent. Przegraliśmy. Chociaż czekaj, bo to trochę kosztowało. Okej, mamy to! Mamy to! Ostatnim Jaguarem w Factory New byliśmy w stanie to nadrobić. Czwórka dla nas wpada. Także nawet nieźle się odkuliśmy. No i powiem wam, że choć troszeczkę przełamaliśmy naszą pechową passę, także nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Przejdźmy może do kolejnej bitewki od razu. No i zróbmy jakąś przepałkę. Nie, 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 nie jakąś grubą bitwę. Zróbmy sobie na 5 stóweczek na trzech graczy Be Active, Angel i Fire and Water. Żeby tak przepalić po prostu tego farta i zaraz przywalić grubasa na dwóch. W taki sposób to widzę. W tym momencie robimy przepałkę, a zaraz walimy Olina znowu, back to back na dwóch. Tylko tym razem troszkę inne skrzynki, bo szczerze i tak mnie to zawiodło. No i niestety tutaj poleciał Bloodsport na środek, także ta bitwa przegrana. No ale skoro miała być przepałką, to nie ma tragedii, nie ma tragedii, tutaj wątpię, musiałby polecieć po prostu... A, musiałby polecieć po prostu najlepszy item, żebyśmy byli w stanie to wygrać. Absolutnie nie dało rady, czat zdecydowanie no tym Bloodsportem zaorał. No i dobra, róbmy konkreciaka na dwóch. No i lecimy.
No i całkiem konkretna bitwa już nam wyszła. Knife'y sobie damy na start w sumie. Troszkę poprzekładam tą bitwę, także dajcie mi chwilę. Knife'y na start. To też niech będzie z przodu. I Luxurka też z przodu. Luxurka z przodu, żeby było wiadome, czy bitwa zostanie wygrana, czy przegrana. Zróbmy także procentóweczki, a potem te skrzynki. Dobra, i lecimy. Czwórka! Czwórka w puli, ja siadam wygodnie i proszę, proszę o coś kurwa dobrego. Proszę o coś dobrego, proszę o coś bardzo dobrego z tej bitwy. No jakbyśmy trafili tutaj Lili, byłoby świetnie. Wiadomo, to jest 1%, ale no jakby wypadło, no byłoby nieziemsko. Niestety. Luxurka nie dała nic, dostaliśmy oboje skary i teraz knife'y. Aha, to są jeszcze bora. Okej, on trafia nóż, my nie trafiamy, czyli on jest 5 stów do przodu i teraz nożyki. No z nożyków rzadko cokolwiek dobrego wypada, z reguły są to te knife'y najgorsze, bo te procenty na te lepsze są po prostu niskie, ale trafiamy Falchiona, także no całkiem spoko, bo chyba to zwraca skrzynkę. Tutaj Gloczek Neon Noir, dla niego lepiej niestety. No i daj coś jeszcze Rushby, daj coś jeszcze Rushby, bo potrzebujemy gonić naszego kolegę, potrzebujemy go dogonić. Tutaj ładny, ładny P90 Asimov Factory New. Pierwszy Be Active, no chujnia. Drugi, może coś ciekawego. Niestety też nie, też tragiczny drop. No i dobra, mastery. No tutaj sticker może pieprznąć niezły. Może pieprznąć niezły sticker. Na razie dla niego. No potrzebujemy czegoś mocnego, no bo cały czas nam ucieka ten bot. No daj coś fajnego, daj jakiegoś stickera za 700, żebyśmy byli w stanie go nadgonić, bo w tym momencie jesteśmy giga do tyłu, a my dalej nie trafiamy dobrego stickera. Dalej bot Henry nam ucieka. No daj coś dobrego w końcu. Nie ma. Stickery, tragedia. Kaplica. Może tutaj sztylet? Niestety nie z pierwszej. Dobra, może teraz coś ciekawego, bo szczerze ta bitwa nie ma potencjału jak na razie. Absolutnie nic tutaj nie wylatuje. I cały czas bot Henry nam ucieka. No tutaj ratuje nas tylko topowy drop, a ja wiem, co tu poleci. No nie, Fuel Injector nie będzie chyba w stanie nas odbić. Dwie stówy przegraliśmy. O dwie stówy przegraliśmy. Wystarczyło cokolwiek dropnąć. Już ten nawet bilioner był w stanie nas uratować. No i niestety, niestety, kurde, powiem wam, pech ostatnio, no jest spory, no co tu ukrywać. No i niestety nie udaje się wygrać, ale mi się nie udało. Pamiętajcie, że nie zawsze można wygrywać, ale mimo wszystko skinek dla widza jakiś powinien być, także weźmy sobie coś ciekawego dla was. Także dzisiaj do wygrania będzie oto ten oto digielek, ja w tym momencie go sobie wypłacam. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie wygrać takiego digielka, no to like, sub, komentarz. Oczywiście w opisie, info.
I pamiętajcie, żeby używać kodu Matuszyst. Ja tego digielka w tym momencie jeszcze szybciutko wypłacę. No i cóż, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Przepraszam, że dzisiaj jestem trochę taki, no inny, ale no nie wyspałem się. Nie mam zbyt dobrego humoru i tak dalej. Digielek już dla was leci. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Siemanko.